Dwie godziny już to przechodzisz.
No, jesteśmy z powrotem.
Za trzecia.
Jakim cudem on żyje? Kryj się.
Wody! Nie mam tu gdzie wylądować. Możecie dotrzeć do wody?
Ty, ja ci dam mówić do mnie gnojku.
Gdzie on jest?
No spadł.
Nie zatrzymuj się! Biegnij! No może!
Ja ci dam skakać będzie.
Tak! Tak! Tak, zdecydowanie!
Jeden Boże. Dobra.
Biegnij przed siebie, aż dotrzemy do wody!
Ty gdzie on pobiegł? Aha. Dobra, lecimy. I ja mam do morza skoczyć? Chyba nie.
Nie, tam na dół.
No.
Tak?
No.
Musimy ich
Kurczę! Ty, ja żyję? Ja żyję. Jaki jest głupi odrzut w tej grze.
Mamy mało amunicji.
Goodbye. W końcu A K. Chyba i wolę iść pójść na dno. Na dno. Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Super. Okej. Kurczę. Oj, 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 oj.
Masz cela, braciszku.
Ojej. Kurczę, gdzie to jest? Gdzie jak ja mam to przeskoczyć? Nie no, super. Bo tak. Tak.
Ale szybko pływa.
O! Myślałem, że znowu coś trzeba.
Teraz kończymy odcinek. My się z wami żegnamy.
Mało brakowało, co?
My się zaraz pożegnamy, tylko dokończymy filmik.
Strzelali do mojego samolotu, Nate. Dzięki za troskę.
Kiedy dolecisz na Madagaskar?
Skarbu nie ma.
Jeszcze nie.
Nie wiem, o czym mówisz. Zobacz. To złoto.
Boże. Dobre i to. A reszta gdzie? Na Madagaskarze?
Znaleźliśmy takie pomieszczenie z ogromną mapą Madagaskaru, więc... Tak, pewnie tam jest.
Odnoszę wrażenie, że chyba gonimy w piętkę, młody.
Słuchaj, skarbu nie było w Szkocji, okej?
To po co to wszystko było, a? Cały ten święty krzyż to...
Tak jak już wspomniałem, może on tak rekrutował ludzi. Krzyż był zaproszeniem, a te jaskinie jakąś formą inicjacji.
Zdaliśmy egzamin, tak? Ciesz się, Wiktor. Będziesz miał przepaskę i papugę.
Nie rozumiem. Na cholerę robić tyle zachodu, żeby odsiać paru ludzi?
Zabezpieczał się. Pamiętajcie, że Averiego naprawdę wielu chciało dopaść. Musiał rekrutować zaufanych ludzi, żeby ochraniać ten ich skarb.
Jak to ich skarb?
No, no sam, sam pomyśl. Thomas Tew był piratem, który nieźle się obłożył. Co, co właściwie by mu przyniósł sojusz z Avery? Myślę, że Avery wysłał krzyże tylko do najbogatszych piratów jak on sam. Dogadali się, no i ukryli razem swoje łupy.
Czyli, że skarby z Gunsway to przy tym marne grosze.
No właśnie.
<laughs> O, rany. Okej, to w które miejsce na Madagaskarze mamy lecieć?
Kings Bay to piracka kryjówka z czasów Averiego.
Znam to miejsce. Spora przestrzeń. A gdzie konkretnie?
Cóż, nasza mapa leży pod gruzami, więc wiesz. No i co się śmiejesz?
Ludzie, którzy przeszli próbę. Rekruci. Co mieli w ręku, wychodząc z jaskini?
Zaraz, tutaj jest jakiś wulkan.
O, jest wulkan, niedaleko Kings Bay. Także nie ma na co czekać.
Hej! Hej, Nate.
Cześć, skarbie.
Ach, nie mogłam się dodzwonić. Wszystko okej?
Tak, a czemu pytasz?
We wszystkich wiadomościach trąbią o tych powodziach. Może wyjazd do Malezji w porze monsunowej nie był jednak najlepszym pomysłem.
Tak, jasne. No rzeczywiście trochę uziemiły nas te deszcze. Była awaria sprzętu, ale nikomu nic się nie stało.
Uważajcie tam na siebie. Więc zaczynasz od jutra?
Mamy drobną obsługę. Prace pewnie przedłużą się o jakieś dziesięć dni.
O, dziesięć dni? Ej, to może kupiłabym bilet i do ciebie przyleciała, co?
A, nie, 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 nie musisz naprawdę. Oni zawsze przeszacowują harmonogram. Na pewno wrócę wcześniej.
No dobra. Nie śpiesz się tam i uważaj na siebie.
Oczywiście, jak zawsze. A, słuchaj, przepraszam, muszę kończyć. Jameson czegoś ode mnie chce.
Okej.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Okej, my już się z wami żegnamy. Cześć.
Wiktor, co mówi satelita?
Lajkujcie i subskrybujcie i...
W tej chwili milczy jak grób.
No właśnie, nasz super ekstra mega ekip, ekipski kanał.
E, straciłem sygnał.
Ej, wiecie
Ech,
No
co nie gubi
No,
dobra, pa.
sygnału?
no i, i pa.